Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wagi na kwiecień dwa tysiące dwudziestego roku. Rozkład zrobiłam w talii Thelema i nazywa się Podkowa. I tak, w przeszłości mamy rycerza mieczy, teraźniejszość kapłan, przyszłość dziesięć denarów, karta rada osiem kielichów, środowisko, otoczenie dziewięć denarów, trudność as mieczy. Co zrobić? Diabeł, wynik osiem mieczy, dobrałam jeszcze dwie karty. Mamy pięć denarów i pazia buław. Wylosowałam dla Was jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy. I zaczynamy. W przeszłości mamy rycerza mieczy. Jest to bardzo taka energiczna mm, energia. Um, oczywiście um, jest to energia um, związana oczywiście z, z umysłem, z intelektem. Um, najczęściej działa rycerz, rycerz mieczy działa bardzo impulsywnie, więc trzeba właśnie na to uważać, ponieważ często może ranić innych. Po prostu jest jakiś impuls, on od razu reaguje na to. Może później, możemy później po prostu też żałować właśnie jakichś słów wypowiedzianych i dlatego <clears throat> ważne jest, żeby zawsze na tą energię uważać. Ale czasami jest też i potrzebna, bo, bo właśnie nieraz powiedzmy <clears throat> bardzo ważne jest, żeby zadziałać szybko i, i w punkt. Więc też no, może być to też fajna taka energia. No po prostu trzeba, trzeba ją troszkę kontrolować. Oczywiście to mogło, mogła być Wasza energia, ale też mógł pojawić się ktoś w Waszym otoczeniu właśnie o, z tą energią rycerza mieczy. <clears throat> Natomiast w teraźniejszości mamy kapłana. Oczywiście kapłan mówi o wartościach, jakimi kierujemy się w życiu, o tym, co jest dla nas ważne, jakim wartościom właśnie służymy. Oczywiście też może mówić o wartościach religijnych, którymi po prostu które są dla nas ważne, idąc przez życie. Natomiast uważałabym też na tą energię, ponieważ jak to z autorytetami bywa, no, są takie, często mogą być surowe, nieustępliwe, więc no też po prostu też bym na to, na to zwróciła uwagę. Natomiast w przyszłości pokazuje się dziesięć denarów, czyli widać, że w przyszłości będzie ważny system, osoby z systemu. Oczywiście to może być, mogą to być osoby związane z pracą, praca, rodzina, po prostu osoby, które, które mają wpływ na nasze życie, które po prostu liczą się w naszym życiu. Oczywiście też to mogą być właśnie związane sprawy z dziedzictwem, z wypracowaną jakąś strukturą taką rodzinną już, takimi powiązaniami już stricte takimi rodzinnymi. Ale też, tak jak powiedziałam, też może to dotyczyć po prostu osób, które po prostu może nie są nam aż tak strasznie bliskie, ale też są jakimś ogniwem w łańcuchu. Natomiast karta Rada to jest osiem kielichów, czyli żeby odchodzić od rzeczy, które już nie służą. Może właśnie nie upierać się tak bardzo. Może warto jest właśnie te swoje wartości, którymi kierujemy się przez życie, prześwietlić, sprawdzić, czy one są faktycznie nasze, czy, czy, czy one, czy, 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 czy nie zmieniło się coś po prostu, czy nie trzeba czegoś zmienić, żeby po prostu nie być takim sztywnym i po prostu od tych rzeczy, które już się nie sprawdzają, nie służą, jednak odchodzić, a do których podchodzimy bardzo emocjonalnie. Natomiast środowisko pokazuje się jako dziewięć denarów. Bardzo piękna karta, tak jak zawsze mówię, może też mówić o jakimś tam dobrobycie, o jakimś takim stanie, w którym no, jest nam dobrze, ale, ale może po prostu przy dziewiątce denarów brakować jakiegoś uczucia, miłości, spełnienia właśnie takiego emocjonalnego, więc to będzie bardzo różnie wyglądało. Dla jednych to będzie taka, tak, ta, ta karta mówiła o właśnie o jakiejś takiej samowystarczalności, O tym, że właśnie świetnie sobie po prostu radzimy, możemy na, sie-, na sobie też polegać, że jesteśmy mocni, silni, no ale niektórym może po prostu właśnie brakować jakiegoś, jakiegoś uczucia. Mo-, niektórzy mogą po prostu czuć się samotni. Natomiast jako trudność pokazuje się as mieczy, czyli myślę, że jest jakaś trudność z zobaczeniem czegoś na nowo, jakiejś prawdy. Może po prostu nie chcecie czegoś do siebie dopuścić i spojrzeć na coś właśnie w, w nowym świetle, odciąć właśnie tych rzeczy, które, które nie służą. Tu też właśnie ta karta rada też mówi, żeby właśnie odchodzić od tych rzeczy. I może po prostu macie z tym trudność i, i jakoś trzymacie się tych swoich wcześniejszych jakichś założeń tak twardo, sztywno. Więc ważne tutaj by było, żeby jednak przejrzeć na oczy i, i jednak dopuścić do siebie tą nową prawdę. Karta co zrobić? Mamy tutaj diabła. Myślę, że właśnie ona tutaj jak te osiem kielichów, żeby po prostu odchodzić od pewnych rzeczy, żeby, że to, że, że może być jakieś poczucie uzależnienia, że, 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 że nie możecie, ale jest to po prostu jakaś iluzja, jest to po prostu, um, to najczęściej się tylko tak wydaje nam, że, że, że czegoś nie możemy zrobić, że jesteśmy właśnie zblokowani, uzależnieni, może właśnie finansowo. No ale zawsze jest jakieś wyjście, zawsze jest ruch i fajnie jest tutaj, żeby jednak um, um, zerwać te kajdany y, i po prostu oswobodzić się. Na pewno nie jest to łatwy proces, jest to, jest to trudne. I dlatego może właśnie ten as mieczy tutaj być trochę zablokowany i właśnie tutaj też to odejście, właśnie żeby zobaczyć coś na nowo i żeby właśnie dać sobie taką szansę. Natomiast wynik, wynik mamy osiem mieczy, czyli też właśnie jakieś takie zablokowane, takie yy, właśnie niemożność ruchu, ale oczywiście, tak jak przy ósemce mieczy, no zawsze to jest jakaś pułapka naszego umysłu, um, właśnie z tym diabłem, yy, może właśnie jeszcze z tym, z tym kapłanem, no, no może być właśnie ciężko wyjść z, z, te, z tego błędnego myślenia. Dobrałam dla Was jeszcze dwie karty, mamy pięć denarów i mamy pazia buław. Myślę, że y, oczywiście wyjście z, tych, z tej ósemki mieczy I wyzwolenie się z tych, z tych łańcuchów, no oczywiście nie będzie proste i będzie owocowało na pewno mm, jakim, jakąś biedą. Ale myślę, że, że, że ta bieda właśnie, te trudne momenty są przejściowe. Oczywiście ten proces, myślę, że w tym procesie, ten proces nie obejdzie się oczywiście bez poczucia takiego, ale no warto, warto sobie jednak wdać sobie tą szansę, szansę wyjścia. Ten okres oczywiście niedostatku na pewno nie będzie trwał długo, na pewno będzie dużo, dużo krótszy, jeżeli właśnie wejdziemy w coś nowego. Nie będziemy się upierać, nie będziecie się upierać po prostu przy czymś starym, tylko po prostu dopuścić do siebie to, że świat się zmienia, dopuścić tą, tą nową prawdę i jednak wyzwolić się właśnie z jakichś ograniczeń. Tak jak mówię, no może to, no na pewno będzie to wymagało jakichś takich trudnych, będą to trudne na pewno też emocje w tym, ale po prostu najlepiej, żeby dać sobie szansę i wchodzić z taką, z taką dzie- dziecięcą ciekawością, pomalutku może, ale w coś nowego w, wchodzić. I myślę, że wtedy to wszystko fajnie się ułoży, żeby się tak nie upierać przy starym. Tak jak mówiłam wcześniej, wylosowałam dla Was jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy. Moje życie jest pełne, dobre, obfite i radosne. Wszechświat mnie wspiera. Bardzo piękne jest tu, bardzo piękna jest tutaj afirmacja. Myślę, że właśnie trzeba kierować się, idąc przez życie, właśnie takimi właśnie zasadami, że życie jest pełne i dobre i po prostu to, co się przydarza, to są jakieś lekcje, które musimy po prostu odrobić, też nas wzbogacają i właśnie też można to, na to patrzeć jako na jakąś obfitość po prostu. Tak jak mówię, no, no te doświadczenia na pewno wzbogacają Was. I że liczyć na to, że właśnie wszechświat wspiera i że chce dla nas dobrze zawsze. No nie powiem, nie jest tutaj łatwa energia, ale myślę, że trzeba z nią pracować i po prostu um, Po prostu no, no nie upierać się tak bardzo, bo, bo jeżeli będzie, będziecie się upierać, no to będziecie w tym błędnym kole cały czas, jakby nie dacie sobie wtedy tej szansy wyjścia właśnie i, i spróbowania czegoś nowego. A wtedy może się właśnie życie, sytuacja odmienić po prostu. Więc dawajcie sobie szansę. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!